Egzamin ósmoklasisty z matematyki z maja 2022 roku. Ostatnia część zadań, zadania otwarte. Do wykonania naszyjnika Hania przygotowała 4 korale srebrne, 8 korali czerwonych i kilka zielonych. Następnie ze wszystkich przygotowanych zrobiła naszyjnik. Zielone stanowią 20% wszystkich zrobionych w naszyjniku. Ile jest zielonych korali? No to w takim razie, skoro 20% jest zielonych, to znaczy, że 80% to są srebrne i czerwone razem. Czyli 4 plus 8, czyli 12. No to w takim razie 12 tych korali to jest 80%, a 20% to są te zielone, czyli x. Zatem 80% x to jest 12 razy 20%. To dzielę przez 80%, czyli x jest równe 12 razy 20% przez 80%. Tu jest 1, tu jest 4, czyli x jest równe 3. I odpowiedź: w naszyjniku są 3 korale zielone. Zadanie 17 z prędkością. Kierowca przejechał ze stałą prędkością trasę o długości 22,5 km, czyli droga to jest 22,5 km, od godziny 7:50 do godziny 8:05, czyli czas to jest od 7:50 do 8:05 jest 15 minut. Prędkość mamy wyznaczyć prędkość i prędkość ma być podana w kilometrach na godzinę, czyli muszę teraz 15 minut zamienić na godziny. Oczywiście myślę, że wiadomo, że to jest 1/4 godziny, ale ewentualnie zamiana to wygląda w ten sposób, że to jest 15 szesnastych godziny, czyli 1/4 godziny. Prędkość, droga przez czas, czyli 22,5 km przez 1/4 godziny, czyli to jest 22,5 razy 4 pierwsze kilometra na godzinę i 22,5 razy 4 to jest 90 km na godzinę. Odpowiedź: Średnia prędkość wynosi 90 km na godzinę. Zadanie 18. Dany jest romb. Obwód tego rombu jest równy 52, a przekątna ma długość 24. Wszystko mam zaznaczone na rysunku i mam wyliczyć długość przekątnej BD. Obwód rombu jest równy 52. Wszystkie boki rombu są równe, czyli obwód 4a jest równy 52 i po podzieleniu przez 4a jest równe 13. No, z własności rombu też jest tak, że przekątne dzielą się pod kątem prostym i dzielą się na połowy, czyli tu jest 12, tu oznaczę przez x, to jest połowa przekątnej BD. No i tutaj mam trójkąt prostokątny, czyli stwierdzenia Pitagorasa. X do kwadratu plus 12 do kwadratu to jest a do kwadratu, czyli 13. X kwadrat plus 144 to jest 169. 169 odjąć 144, czyli 25, czyli x jest równe 5. To jest połowa przekątnej, czyli cała przekątna BD to jest 2 razy x, czyli 10 cm. I odpowiedź: długość przekątnej BD jest równa 10 cm. I ostatnie zadanie w tym arkuszu. Na rysunku przedstawiono siatkę graniastosłupa prawidłowego czworokątnego oraz zapisano niektóre wymiary. Oblicz objętość. Ponieważ jest to graniastosłup prawidłowy, to znaczy, że w podstawie ma kwadrat, czyli tutaj jest A, podobnie tutaj wszystkie boki mają długość A. I ten odcinek, który teraz tutaj zaznaczę, to są trzy krawędzie podstawy, czyli to jest 3a. Zatem mogę napisać, że 3a jest równe 48 cm, czyli a jest równe 16. Skoro a, czyli ten odcinek jest równy 16, to ten odcinek, który będzie wysokością tego, który jest wysokością tego graniastosłupa, jest równy 41 odjąć 16, czyli 25. I oczywiście w centymetrach wszystko mam. No i objętość to jest pole podstawy razy wysokość, czyli w podstawie mam kwadrat, czyli to jest a kwadrat razy h. A kwadrat to jest 16 cm do kwadratu razy 25 cm. 16 do kwadratu to jest 256 cm kwadratowych razy 25 cm, czyli 256 razy 25. No, mógłbym to pomnożyć razy 100 i podzielić przez 4, ale jak już pisemnie zaznaczyłem, to będę mnożył pisemnie. 33 dalej, 8, 2 dalej, 12, 2 razy 6 to jest 2, 1 dalej, 1, 1 dalej i 5, czyli 0, 0, 4 i 6, czyli 6400 centymetrów sześciennych. Nie ma podane, w jakich jednostkach ma być, czyli odpowiedź może być w centymetrach sześciennych. Odpowiedź, objętość graniastosłupa jest równa 6400 centymetrów sześciennych.